Around. Look at what you see.
Na scenie programu Jaka to melodia, drodzy Państwo, gościmy brytyjskiego piosenkarza, który w latach 80. imponował nam nie tylko znakomitym głosem, ale również bujną fryzurą. Limahl, proszę Państwa. We both know that Never Ending Story was more or less 3.5 minute long.
Jak wiemy, piosenka do filmu Niekończąca się opowieść ma tylko 3,5 minuty, ale dla ciebie nigdy się nie skończyła, bo ludzie wciąż chcą jej słuchać.
And I would like to ask you, because for you, obviously, was really never ending story.
Jaka jest ta twoja opowieść?
So what's your story?
Never Ending Story has been a gift for me.
Ta piosenka to dar od losu.
My first hit with the band, Kajagoogoo, was seen by the producer of The Neverending Story.
Mój pierwszy wielki przebój z grupą Kajagoogoo został dostrzeżony przez Giorgio Morodera, producenta muzycznego filmu Niekończąca się opowieść.
I remember the day so clearly.
Minęło już 35 lat, a ja dokładnie pamiętam dzień mojego spotkania z nim.
He had won 3 Academy Awards for film soundtrack.
To zdobywca Oscara za Midnight Express i Złotego Globu za Flashdance czy piosenkę do filmu Top Gun.
Flashdance, Berlin, from the movie Top Gun.
And I think that after this song, your life changed, right?
To spotkanie zmieniło twoje życie.
The strange thing is, my record company at the time were not sure.
Najdziwniejsze jest to, że moja wytwórnia płytowa miała wątpliwości, czy ten kawałek stanie się przebojem. I tak, masz rację, moje życie zmieniło się całkowicie.
It was very exciting. I'm from a small town in the north of the UK.
Pochodzę z małego miasteczka na północy Anglii, z biednej rodziny.
My family had no money. I was expected to go into the mines.
Miałem być górnikiem, tak jak mój tata, ale uciekłem stamtąd, bo chciałem śpiewać.
My dad was a miner, and I escaped. <laughs> I escaped by hard work, by luck.
Udało mi się dzięki szczęściu i ciężkiej pracy.
I was traveling the world. I was meeting musicians, Paul McCartney, Tina Turner, Sting.
Zacząłem podróżować, spotykałem Paula McCartneya, Tinę Turner, Stinga. Lista jest długa.
The only problem was back then I didn't have iPhone.
Szkoda tylko, że wtedy, gdy ja byłem młody, nie było jeszcze smartfonów, bo nie mam z nimi żadnego selfie.
So I have no selfies <laughs> with all.
Pity, but we have some recordings, don't worry.
Nie martw się, mamy nagrania filmowe.
Not a medicine falls short of your
You said you were young. Nowadays, you are 61.
Powiedziałeś, jak byłem młody. Dziś masz 61 lat.
And
Not yet.
Jeszcze nieskończony.
not yet.
Ach,
Almost.
Yes, you're right.
faktycznie. Masz urodziny 19 grudnia, czyli jeszcze przez półtora miesiąca jesteś 60-latkiem.
19th of August, 19th of December.
You give me too much, too much.
Tell us the trick.
Co robisz, że tak dobrze wyglądasz w tym wieku?
How do you keep fit?
It's hard work.
Ciężka praca.
Last week I was at the gym 5 times
W minionym tygodniu byłem na siłowni 5 razy.
Oh, wow. That's much more than I
every day.
Wow, znacznie częściej niż ja.
I mean, when I used to go to the gym in my 20s, it was to try to look good.
Gdy miałem 20 lat, chodziłem na siłownię, żeby dobrze wyglądać. Teraz chodzę dla zdrowia.
I swim, I do some weights.
Sporo też pływam. To pomaga też psychicznie.
Really helps. Your brain releases endorphins.
Mózg wyzwala endorfiny, gdy ćwiczę i świetnie się z tym czuję.
These make you feel good.
Keeping fit is actually in fashion nowadays, so that's great.
Dbanie o siebie jest w modzie. Tak, dokładnie.
It is in fashion.
I
Yes, of course it is.
Absolutely.
bardzo się cieszę, że mamy
Yeah.
But it's very nice to talk to you because you are actually a very happy person, I guess.
okazję rozmawiać, bo wydajesz się szczęśliwy i spełniony. Grasz w teatrze, koncertujesz, jesteś w udanym związku.
You are in a happy relationship, you're doing what you like. Have you ever thought of collaborating with another artist to recreate 80s music?
Myślałeś kiedyś o współpracy z innym artystą, by przywrócić świetność muzyce lat 80.?
I mean, collaborations are fun.
Jestem otwarty, jak nadarzy się okazja, to z przyjemnością.
I'm always open to ideas.
Zwierzę ci się, że półtora roku temu byłem o włos od śmierci.
I must tell you, 18 months ago, I nearly died.
Mało nie zginąłem.
Yeah, just like that.
Słucham?
I was on my bicycle in central London, and a bus was traveling full speed, and it was my fault.
Jechałem rowerem przez centrum Londynu. Jeden z tych piętrowych autobusów jechał bardzo szybko, a ja przejechałem na czerwonym świetle.
I went through a red light, 10 o'clock at night, and really I felt the bus almost touch the back of my head.
To był mój błąd, moja nieuwaga o 22 w nocy. Poczułem autobus centymetry od mojej głowy.
It was so close,
Był tak blisko, że w sekundzie oblał mnie pot.
and it affected me actually. And ever since then, of course, the value of everything has gone up.
Wszystko od tamtej chwili przewartościowało się w moim życiu. Nie wiem, co powiedzieć. Cieszę się, że nic ci się nie stało i że jesteś z nami cały i zdrowy.
I'm very happy that you are here with us. Thank you. That's a hard story for the end.
Uważaj na siebie i odwiedzaj nas częściej.
But thank you. Thank you. It was a pleasure to have you here.
Dziękuję za tę szczerą rozmowę.
Thank you.